No już, już otwieram, spokojnie.
O, dzień dobry, sąsiedzie.
Halo. O, Jack, siema, słuchaj, bo ja do, do pracy się szykuję, co trzeba?
O, bo, o mat, bo ty dzisiaj do pracy, a ja nawet nie wiedziałem, bo chciałem cię prosić o...
No.
W ogóle tobie też czynsz pod, podwyższyli na mieszkanie?
Yy, a podwyższają?
No mi podwyższyli.
No to jeśli tak, to, to pewnie do mnie będzie dzwonił, super. W tym miesiącu trochę więcej zarobiłem, to, to już mi chcą zabrać.
To już nie przeszkadzam.
Dobra, dobra, cześć, cześć, cześć. No i siema, siema widzowie, witam was w nowej serii na kanale z L A P D, czyli z Los Angeles Police Department. Przed wami tutaj widzicie Alejandro Garcia, który jest dwudziestotrzyletnim Meksykanem. Zaraz wam opowiem historię o tutaj tej postaci, bo między innymi, no, mimo że jest policjantem, popełniła parę przestępstw. Aktualnie lecimy na komisariat, ponieważ dzisiaj rozpoczynamy pierwszą służbę, już nie jesteśmy rekrutami, już jesteśmy normalnie takim y, oficerem po prostu. E, o kurde, ile ludzi. No i patrzcie, że trochę szemrana, szemrana dzielnica. Zaraz w ogóle wam opowiem wszystko o tej postaci. Biorę swój rower, słuchajcie, bo samochodu nie mam. Ukończyłem szkolenie rekruta i dzisiaj pierwszy raz będę już miał taką e, normalną służbę i jedziemy na nowy komisariat, ponieważ tam zostałem e, przeniesiony, bo są po prostu braki w kadrach e, policji tutaj w Los Angeles. Ogólnie tą serię, widzowie, chciałbym tworzyć z wami bardziej niż to robię obecnie w polskiej policji. I tutaj mam taki pomysł, że po prostu pod każdym odcinkiem komentarz, który będzie najbardziej zalajkowany, będziemy wdrażali go do gry. Czasami będzie nam pomagał, czasami będzie przeszkadzał, na przykład, nie wiem, kupimy samochód, to wy napiszecie, nie wiem, ktoś ci go porysuje, albo będziesz miał jakąś tam kolizję, już spadnie jego wartość i tak dalej, i tak dalej. Rzeczy tego typu. Jakby nasza postać też musi sobie gdzie indziej dorabiać. Dlaczego właśnie, widzowie? E, ponieważ jesteśmy imigrantami, jesteśmy imigrantami z Meksyku, którzy nielegalnie się dziewięć lat temu dostali, e, tutaj z rodziną całą, bez matki. Tutaj możecie pisać, co się stało. O kurde, co tu jedzie? Mamy duże koszty utrzymania. Aktualnie zarabiamy spoko, bo cztery tysiące zarabiamy w policji dolarów, ale jak widzicie, tutaj mam bardzo duże koszty tej postaci. Mieszkanie, bo mieszkam sam, jedzenie, no jest tego trochę. I myślę o tym, że jak chcę sobie kupić jakiś motor, jakiś samochód, cokolwiek, potrzebuję po prostu większej ilości pieniędzy, więc będzie trzeba gdzieś iść pracować. Także chyba tyle, widzowie. Kurde, telefon do mnie dzwoni. Nie, no tutaj pod drzewem zapniemy się o drzewo, żeby nikt nam roweru nie ukradł i miejmy nadzieję, że nikt nam nie ukradnie. No tato, halo, bo do pracy się śpieszę, co jest?
No, no, pamiętasz w ogóle, co ty masz przyjechać do mnie?
Y, y, nie?
Tak właśnie, ojcu, pamiętasz, wstyd.
A czy nie, mówiłeś coś ostatnio, ale akurat na imprezie byłem, nie, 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 nie ten, jakby...
Trzy, trzy dni zostało, trzy dni, masz mi się pojawić.
Ale co, czemu, czemu, co się dzieje? Przecież to jest daleko, ja nawet nie mam jak teraz dojechać, przecież samochodu nie mam.
Wiesz, no to tramwajem pojedziesz albo coś.
A, a co się dzieje, co się dzieje, że mam podjechać?
No przecież ty wiesz.
Yy...
Nie no, urodziny miałeś trzy miesiące temu.
No, a to jest za trzy dni.
Imieniny? Co za trzy dni jest?
No.
Sobota jest za trzy dni.
I mnie to nawet nie denerwuj. A pamiętasz?
Aha!
No.
Carlos ma i, i, urodziny.
Tak.
Okej, dobra, Boże, co mu kupić?
No nie wiem, no.
O, no to ja też nie wiem właśnie. Dobra, dobra, bo się śpieszę, bo słuchaj, pierwszy raz dzisiaj pracuję. Cześć, trzymaj się, trzymaj się, tato.
No, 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 cześć.
Cześć, cześć. Carlos to widzowie jest nasz brat, on ma osiemnaście lat, także też trzeba coś pomyśleć o prezencie, co dla niego kupić. Tam osiemnaście lat to nie jest pełnoletność, dwadzieścia jeden to jest pełnoletność.
Taka. Tu, dobra.
Cześć stary, cześć, cześć.
O, cze- cześć, cześć, czołem. Sorry za parking płacę, co tam?
Eee, Alejandro się nazywam.
Cześć, ja Peter.
Eee, słuchaj, pytanko mam, ile taki motor kosztuje? Ile w ogóle wyrobienie prawka na niego?
Yy, znaczy, wiesz co, tak wracając, ile kosztuje? No ja za niego dałem tam yy, dwie dyszki, nie? Yy, tam yy, dolarów, nie? No wiadomo. A prawko? Słuchaj, no yy, wiesz co, tak yy, ja zapłaciłem, to zależy chyba od yy, tego, jak to się mówiło, to tam, gdzie robisz prawo jazdy, nie? Yy, to słuchaj, to ja tam siedemset dolców zapłaciłem.
No to tanio, to tanio za samochód. Dobra, bo muszę pomyśleć właśnie, bo do pracy chcę dojeżdżać. Dobra, słuchaj, bo ja, ja się śpieszę.
No jasne.
Miło poznać, cześć.
No cześć, cześć, spoko.
Widzowie, ja właśnie tak się zastanawiałem, bo motor w sumie powinien być tani, a jak za motor i to nie jest zbyt jakiś... Chyba że on ma trochę koni pod spodem i dał dwadzieścia koła za niego, to ja nie wiem, ile widzowie jakiś fajny kosztuje, ale trzeba też się zastanawiać, no i trzeba jakąś chyba pracę dorywczą znaleźć, bo kurczę, za te pieniądze to no chyba sobie nie zarobimy. No, może kaptur zdejmiemy, bo tak trochę wchodzimy jak jakiś dealerzy. Dzień dobry.
No dzień dobry, dzień dobry.
Witam.
Dzień dobry, yy, ja się nazywam Alejandro, ja tu zostałem przeniesiony z tego, z, z komisariatu w centrum. Ja dzisiaj mam u was służyć, nie wiem, czy w dobre miejsce podeszłem. Alejandro Garcia się nazywam.
Już zobaczę.
Kawa tutaj dla ciebie, proszę.
Dzięki, połóż tu.
Już ci kładę tutaj.
O, dobra, to gdzie ja mam podejść, słuchaj?
Czekaj, ja ci w
Już,
To ja cię może
tablecie odhaczę,
jak
do kapitana zaprowadzę.
dobra?
Oczywiście, to jak mam iść?
Ja tam pa- do pana wejdę.
Dobra, dobra. Dobra, jesteś odhaczony, możesz iść.
Okej, okej.
Pan tutaj przyjdzie. Pan przyjdzie tu.
O, dobra, bo...
Dobra, dobra, czołem.
To nie jest, widzowie, dziwne, że my jesteśmy Meksykanami, bo takich osób, która w U S A mieszka, nie jest Amerykanami, jest dużo, więc jakby w takich niepatodzielnicach nic tam się nie stanie pod tym względem, ale i tak broni jakby nie nosimy, mimo że można, bo nie mamy gdzie trzymać. No gdzie, na rowerze w plecaku będę woził? Weź mam, czy?
Wchodź tu pan.
A, dobra, dobra, dobra.
Kapitanie.
No, co to za jakiś bandyta? Złapaliście go przed chwilą?
Nie, tu ten nowy, on tu chyba miał pracować, nie wiem.
Widzowie, to chyba
Aha.
Przyszedł, że nowy, w papierach jest, to go przyprowadziłem.
było leciutko takie ofensywne.
Dobra, jestem.
Siadaj.
E,
I kurde, wjeżdżam tam na tą
To ja pójdę.
A, ja, y,
patelnię.
no.
No, ty.
pardona, y, usiąść mogę?
Cześć, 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 cześć.
Siadaj. Masz papiery i wypełniaj.
Wojnę. E, No i no
Ja
O, nieźle.
naprawy dałem, nie?
zostałem tutaj przeniesiony z centrum.
I teraz na recepcji siedzę.
Y...
I to podpisuj, po prostu.
A, dobrze, oczywiście.
Nie będę wysłuchiwał historii twojego życia.
Dobra, widzowie, no z jakimś, z jakimś inspektorem gadamy w sumie tak, po co my to mu mówimy. Podpisujemy papiery. John D.
To legalnie ty jesteś?
Doe? To nie wiem, czy to on. Y, dobra, i tutaj jeszcze, o, proszę papiery, proszę, panie
Elektryczne, ja mam te panele
A,
kapitanie.
fotowoltaiczne.
tak, tutaj
No to liczy się ze sam po dwóch latach.
Dobra, zgadza się. Jak to? Ale...
To, to wtedy to się akurat tak opłaca.
Ale...
No.
Alejandro.
Ale, ale... Dobra.
Haniemy.
Witamy. Teraz możesz wypać.
Dzień dobry. Dobrze.
E, przekazuję ci tutaj nowego, bo z tego co wiem, to słyszałem,
A, dobra, dobra, dobra.
Dzień dobry.
że ty się nim masz zająć.
Dobra, który to ten? Witam.
Tak, ten. Do widzenia.
Cześć, witam.
Witam.
Alejandro jestem, Garcia.
John Porter, witaj. E, ty jesteś e, nowy, tak widzę tutaj.
John?
John Porter, tak. Zapraszam, bo jesteśmy troszkę spóźnieni, nie powiem, że nie.
A być może, że tak powiem.
Skąd tutaj na nas przyjechałeś?
E, z centrum. Teoretycznie naszym rewirem też był Compton,
Takie zaproszenie do wyższego?
No.
ale wiadomo jak to działa. Więc był, ale nie był. Nie jestem już kadetem dzisiaj pierwszy raz, więc...
Tak, o, no co?
Dobra, o, centrala?
Witam. E, tutaj po przydzielenie.
Jak wy macie?
Five Adam nineteen.
Aha, a ten drugi?
No też, no.
Yy, Alejandro Garcia, dzień dobry.
Dobra, macie, dziękuję. Idziecie.
Dziękuję.
Aha.
Zgłosisz.
Yy, dobrze, dobrze, zgłoszę. pięć Adam dziewiętnaście, status piąty. No to co, to na patrol.
Ach, wreszcie.
Które tereny chcesz teraz patrolować konkretnie?
Możemy tu w prawo pojechać, wiesz?
Tu jest taki park fajny na prawo, jak jechałem rowerem widziałem. A nie, na lewo, na lewo. Tu wygląda jakby, wiesz...
Taki skatepark to, no to w sumie młodzież często tam jakieś wyzwania.
Five Adam dziewiętnaście, sąsiad zgłasza
Jako rekrutnej...
No.
Aha.
cztery pięć dziewięć na Popular Street jeden siedem jeden, udaj się na kodzie trzecim.
On powiedział, co się stało?
Five hundred nineteen, udajemy się na miejsce.
Powiedział, co się stało. O, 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 dobra. Teraz to wiemy, widzowie, co się stało.
cztery pięć dziewięć, tak?
Yy, sąsiad zgłasza włamanie do starszej kobiety. jeden siedem jeden. Aha, widzowie, bo my mamy tutaj na tej serii, zobaczcie, mapkę wgraną, gdzie normalnie są jakby wszystkie adresy podane.
To jest adres.
jeden siedem jeden to jest tutaj.
Ty w których rejonach e, wcześniej byłeś?
Centrum głównie, niby Compton, część Comptonu do nas należała, ale i tak tam nie wjeżdżaliśmy, no... Tutaj też nie patrolowaliśmy, bardziej północ odtąd, nie? My nie mieliśmy jakiegoś dużego obszaru właśnie.
Rozumiem, rozumiem. My też sobie w te rejony się zbytnio nie zapuszczamy, no, no ale czasami trzeba. Tutaj będzie ten blok, tak?
Myślałem, że tam się coś pali. No gdzieś tu jeden siedem jeden, to ja nie wiem, który blok konkretnie.
Jak stali, ty.
Odważnie, odważnie.
To są jacyś niedzielni kierowcy, mi się wydaje.
Dobra, wyłączę może dźwiękowe, żeby nie płoszyć. No i trzeba szukać. To jeszcze zobaczę, który blok, może numer będzie. Eee, dziewięć...
To jest tutaj, pod to. Chyba.
Popular Street, nie ma konkretnie ulicy. To jest ogólnie tutaj, to... O, to chyba jednak wiemy gdzie.
Five nineteen na miejscu.
Dobra, wysiadaj, dawaj.
Dobra, kliknąłem, że na miejscu jesteśmy. To ja będę ubezpieczał. Ogólnie starajmy się, widzowie, tutaj tasera używać, jako że my mamy... Każdy ma taser praktycznie w policji tutaj w Ameryce.
To jest, tutaj będzie klatka tutaj, czyli to musi być... Dobra, zgoda się zgadza. Eee, wyciągnij pistolet w razie czego.
To też tak?
O, widzisz to? Yy, wyłamane drzwi.
Aha, to poczekaj, może taser wezmę.
Dobra.
Five Adam nineteen, przyślij mi tutaj wsparcie.
Teraz cicho gestykujemy.
Five Adam jeden, słyszałeś, udaj się na kodzie trzecim.
No, dobra, ubezpieczam.
Osoba po lewej.
Nieprzytomna, nieprzytomna.
Five Adam eleven, udaje się.
L A P D!
Wchodzimy?
Połóż się na ziemi!
Ręce, ręce, ręce! Dobra!
Odkupuję, dobra.
Dobra.
Trzymaj go, trzymaj.
Kujesz go? Trzymam, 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 trzymam. Jo, pierdziele, widzowie. W takim miejscu się schowałem, żebyśmy nie mieli szans, jakby wyskoczył.
Pozdrówcie moje wnuki i przynieście im ro...
Porozmawiamy, porozmawiamy.
Babka? Babka, Boże!
Wyprowadź ich stąd, wyprowadź ich stąd.
Halo, proszę stąd wyjść.
Wnuczku, wnuczku!
A kto to jest?
Nie wiem.
Halo, proszę stąd wyjść, proszę tu nie wchodzić.
Jezus, babka tam leży.
To jak jakieś najbliższe otoczenie, to mo
Zabierajcie ich tylko,
Yy, a
mogę, może być.
zabierajcie ich.
kim pan jest?
Ja jestem sąsiadem. I,
Aha, no
Ja też.
i...
to może pan ewentualnie opisać mi sytuację, co się tutaj działo.
Ale jak, ja, jak my mamy ją zabrać, jak yy, nie mamy karetki?
No słyszałem jakieś krzyki, w ogóle jakby ktoś się dobijał do tych drzwi.
Jest pani w stanie wstać?
I nagle słyszę huk, jakby ktoś spadł, spadł na plecy.
Tak, dam.
I przychodzę tutaj, pytam się o co...
Okej.
I widzę, jak babcia leży.
Nałóż mi.
Ona mi zawsze przynosiła ciasta.
Dobra.
Okej. Czyli to jest pan po, powiązany z
Dobra.
Tam jest ra, rana kuta.
nią, czy tylko sąsiad po prostu?
Y, bardzo bliski, bardzo bliski sąsiad.
Dobra, chyba dam radę iść.
Okej.
Dobra, możemy brać.
O!
O, dobra, dobra. To możemy wejść do pana mieszkania, czy...
O, o, o.
A, dobrze, dam radę sama.
Asekuruję panią.
Tak będzie lepiej tutaj, tam nie będziemy przeszkadzali. Może pan dokumentem tożsamości przedstawić? Bym prosił.
Tak, Johnny Evans.
E, nazwisko E... Evance?
Tak, przez V, miło mi.
Aha, dobra, dobra, okej. Dobra, wszystko w porządku. Dobrze, proszę pana.
Jak skończysz, zejdź na dół.
Dobra, oczywiście.
Gdzie jest, gdzie jest chołka?
Sąsiad y, osoby y, poszkodowanej słyszał trzask i krzyki chwilę przed włamaniem.
To jest? Stoi tam.
Dobrze, jeszcze jakieś informacje pan ma, które by nam się przydały? Nie wiem, ktoś się straszył kiedyś ostatnio? Jakieś tam coś takiego podejrzanego?
Nie, nie, raczej nic, raczej nic.
Okej, czyli to wszystko. A widział pan może tą osobę? Czy kojarzy pan kogoś? Były to jakieś problemy na tym osiedlu wcześniej?
Tak, słyszałem, jak y, chodzili tutaj po tym osiedlu y, z nożami.
Mhm. A kiedy to było?
No tak już tydzień temu będzie jakoś. Chyba, chyba była wzywana tutaj policja już raz.
Oraz informuję, że około tygodnia temu była podobna sytuacja na tym osiedlu. Dobra, dodajemy widzowie tu notatkę.
Halo, halo.
Okej, proszę pana, to ja sobie wziąłem to, co pan napisał, to nam się przyda później. E, to, co pan powiedział. Ja panu bardzo dziękuję i życzę miłego dnia.
Dobrze, również życzę miłego dnia.
Do widzenia.
No dobra, muszę ci powiedzieć.
Dobra, no to chyba tyle. To klikam, że jesteśmy dostępni.
Tak, zgłoś, że powrót na patrol.
Dobra. Sami mamy się odpinać, czy mamy zgłaszać? Dyspozytor to robi.
Zgłoś, zgłoś.
Dobra. pięć Adam dziewiętnaście, zakończamy interwencję.
Powiedzieć, że tak na pierwsze wyzwanie na tej nocy to jakoś się chyba nie stresujesz, coś?
Mówię, że jeździłem niedaleko, kampnął, nie?
No tak.
Jakby staram się nie wyciągać, dlatego na z paralizatorem biegnę.
Ja tam wolę jakieś zatrzymania drogowe, czy takie jakieś bajery.
No wiesz co, że tak powiem, ja od wczesnych lat mam do czynienia, że tak powiem, z jakimiś...
Skąd ty jesteś?
Jakkolwiek to nie zabrzmi. Konkretnie?
No?
dwadzieścia pięć kilometrów od, no, od granicy, że tak powiem.
Aha, w taki... Nie no, stary, spokojnie, nie?
Przy wybrzeżu. I tam, tam co się dzieje, co się działo jeszcze kiedyś, to to wiesz, to...
Ja rozumiem, rozumiem. Przecież masz doświadczenie w sumie, no, z takimi sprawami.
Znaczy, czy to doświadczenie bym to nazwał?
Że nie jesteś, nie jest ci to nieznajome, tak?
No, tak, tak bym to nazwał. W sensie nie używałem broni, w sumie nawet razu nie strzeliłem jeszcze, ale wyciągam paralizator. Po prostu nie, nie boję się tego trzymać, z użyciem wiadomo, ale i tak jednak z paralizatorem wolę, bo i tak raczej mnie uchroni, tak?
Ja już kilka razy używałem niestety, no.
O!
Do tych bym się chciał dostać kiedyś.
Może w przyszłości? To wiem, nie?
A jest broń długa dostępna na komisariacie, żeby na strzelnicy strenować, czy, czy niezbyt?
Nawet to może obok siebie teraz broń długą.
No, a na komi- na, czy, ale na komisariacie, nie?
No też, no. No oczywiście.
Można trenować.
Tak.
Okej. No to widzowie, może tam kiedyś coś sobie poćwiczymy, żeby się gdzieś tam, gdzieś tam dostać, może wyżej, zobaczymy. Może na kawę zajedziemy do Starbucksa, czy nie?
No ja już piłem dzisiaj, ale możemy zajechać jak chcesz.
No możemy, bo bym sobie... On chce chyba, żebyśmy go skontrolowali, czy co? Ten naprawił tą Audi, po wydechu dawał. No i pięknie.
O Boże. Five dziewiętnaście, kolizja drogowa.
No widzowie, no tak się kończy głupia jazda, nie?
Y, kot.
Co robisz?
Wymuszenie.
No co robisz? Przecież ja skręcałem w prawo na czerwonym normalnie.
Boże święty.
Ale ja jadę przecież lewym pasem, a ty mi nagle zmieniasz.
Spokojnie, panowie, spokój.
Nie zmieniam żadnego pasa, k***a.
Dzień dobry.
Będziesz mi płacił za ten.
Co ty robisz?
Spokojnie. Y,
Co ty robisz?
Czy panu się... Ej, ej, uspokoi się pan, uspokoi się pan i podejdzie pan do swojego auta.
E.
Coś się panu stało? Potrzebuje pan opieki?
Zaraz gitarę wyciągnę, to inaczej porozmawiamy.
Nie, jest dobrze, tylko...
To zjedzie pan na bok przed nasz radiowóz, dobra? Przygotuję pan dokumenciki do kontroli.
No. Jakie dokumenciki? Żadnych dokumencików.
zapraszam tutaj.
Nie mam żadnych.
Podejdzie pan do radiowozu, stanie pan tutaj obok. Dokumenty poproszę od pana.
Co, jeszcze na szeroko i, i, i kujecie mnie,
Dokumenty.
Proszę pana, pan da, pana dowód lub pana paszport.
tak?
Doku- pan jest pod wpływem narkotyków, że pan tak chodzi?
To spoko.
Pan się uspokoi, pan stanie pod samochodem. Nie będę do pana powtarzał.
I co, tak szeroko, tak? Mike White się nazywam.
Słucham? Jak?
Mike White.
Pan mi to przeliteruje.
M, I, K, E, W, H, I, T, E.
Mhm.
A co pan, nie stąd, że pan po angielsku nie umie?
Właśnie, jeszcze raz te nazwisko poproszę, bo nie, nie załapałem.
Jak biało, biało, biały.
Nie, po prostu pan ma taki akcent, że nie mogę zrozumieć, okej. E, dobra.
Pierwsza jest pierwsza, jest pierwsza kolizja, panie, no.
dwadzieścia trzy lata, tak? To pan.
Tak, tak, tak. No taka nieszczęsna data urodzenia trochę.
Okej. Czemu nie? A, faktycznie. Dobra, dokumenty do pojazdu, dowód, o, dowód rejestracyjny, ubezpieczenie. Poproszę przygotować.
No ale to już wszystko w systemie powinno być przecież.
P tak? To, to zaraz.
Ja nie posiadam takich cudów.
Okej, mogę sprawdzić w systemie, jeśli będzie. Dobra, to sprawdźmy, widzowie, no teoretycznie nie musi wozić tego przy sobie, jeśli to w systemie mamy. Eee, sprawdźmy sobie po samochodzie.
Panie kochany, no po prostu nie można. Wiem wszystko, co trzeba. Zatrzymałem się i pojechałem, no i on tak w pełnej petardzie po prostu jechał. No ja nie wiem, ile on miał na liczniku.
Do wszystkich jednostek funkcjonariusz potrzebuje pomocy na Alfa Street trzy osiem cztery, wolne jednostki udać się na kodzie trzecim.
Dobra, po, poczekaj pan sekundkę, co?
Dwa Wyślę moje dwadzieścia jednostkę y, do kolizji.
My jedziemy? Dobra, proszę pana, bo my musimy jechać, ogarną
Udajemy się na... Y,
No i ja pierdolę sprawdzę,
sobie pani
Tak,
no.
panowie samemu to, dobra?
tak.
Siadaj!
Dostałem pistolet, wyjmę i zastrzelę po prostu.
Panowie poczekają!
Co się stało?
Y, funkcjonariusz, y, no strzały były, no postrzelony prawdopodobnie. No.
O, o, dobra, dobra, dobra.
Funkcjonariusz został zaatakowany przez jedną osobę podczas kontroli A M R w drodze. A to w ogóle Lincoln tam jest chyba, to jest jeden tylko policjant.
Tak, patrol jednoosobowy.
Aha, to nieciekawe. No widzowie, ale mi się te syreny podobają, nie? Ale są mega dowalone.
Eee, Pokaż mi, gdzie to jest? Tutaj, dobra.
E, już ci mówię, trzy, cztery... O, tu, tu po prawo, tu po prawo, tu po prawo. Jest osoba, jest osoba tutaj.
Co jest, co jest? Jesteś ranny, halo?
Gdzie jest ta osoba, gdzie jest ta osoba?
Nie wiem, pobiegła gdzieś.
Jesteś ranny?
Jestem, ostrzelony. Ała.
Dobra, widzowie, idziemy zobaczyć, czy tutaj na pewno nikogo nie ma, jak coś to wracamy.
Uważaj, uważaj!
To, tak, tak, spokojnie. Ja chciałem, żeby ktoś przy nim został, dobra. No jest, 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 biegnie, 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 stój policja! Kurde, on broń ma, widzowie, no muszę broń niestety wziąć, nie taser. Ręce, ręce, ręce pokaż!
Na y, autostradzie La Puerta Freeway trzy trzy osiem cztery. Połóż się na ziemi! Fire, fire, do Help! La Puerta Freeway trzy osiem cztery! Ubezpieczaj mnie!
Dobra, dobra, podchodzisz? Ja nie wiem, nie pamiętam nawet, widzowie, czy ja trafiłem w niego, czy nie w tym momencie. Ubezpieczam. Wracam do policjanta, dobra? Rannego.
Pompuj dalej, pompuj dalej.
Pompuj, pompuj.
On stanął, panowie?
Yy, co?
Stanął, bo przy, przed chwilą rozmawiał normalnie z nami.
No, Teraz stanął.
No stanął.
Dobra, y, odsunąć się.
Przyjechaliśmy, to już tak leżał.
Po, pobiegliśmy za...
Za, za Andersonem.
za
Ładuję, odsunąć się strzał.
Panowie, zaczekacie tutaj, bo ja muszę radiowozem podjechać. Słyszysz?
Dobra,
Dobra, dzięki.
dwa, trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, dwa, osiem.
Dobra, już nie będziemy popłochu robili, nie będę włączał dźwiękowych, pojedziemy w ten sposób. Aha, bo my tutaj nie wjedziemy. A nie, wjedziemy, patrzcie, tędy. Jak?
A M R A i
Co mówisz?
Jesteś ranny?
Nie, nie, nic nie strzelił do mnie.
halo, Halo, halo.
Eee, co jest na tym policjantem?
Eee, jakby...
Tak, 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 zablokuj drogę, żeby
Nie wiem, czy nie żyje, ale go reanimują.
No, tak, tak, tak.
no
Tam jest drugi patrol, dlatego ich zostawiłem.
Trafiłeś go ty czy ja? Tego.
Halo, słyszymy się?
Raczej ty, szczerze powiedziawszy.
No dobra, no nie wiem.
Nie jestem pewny, czy ja strzeliłem w ogóle do niego.
Halo, halo, halo.
W niego w sensie, nie, nie, nie potrafię powiedzieć.
Dobra, sprawdzam, sprawdzam puls, E, zatrzymanie krążenia mamy.
Proszę pana, po prostu...
No dobra, to reanimujcie, no.
Ratujcie, no. Znałeś go? Nie, ty pewnie nie znałeś tamtych.
Tamten, tamten już raczej zszedł.
Mówi pan?
Nic z niego nie będzie.
Tam nieźle radiowóz miał strzelany,
Raczej dwa trupy.
Dziurawy cały był tamten.
A ja chciałem do niego z taserem iść, nie? Pamiętajcie, że my mamy też dwadzieścia trzy lata, Nie mamy jeszcze jakiegoś mocno wyszkolonego.
Dobra. Kurde.
Nie jest nasza postać mocno wyszkolona, więc ona też będzie podejmowała czasami głupie decyzje. To ty jeszcze zostajesz trochę?
Nie no, już idę się przebrać.
Nie wiem, ja już dokumentu zupełnie, Także cześć, cześć.
Cześć.
Też, ja już przebrany w sumie, to po co ja tu idę? No dobra, panowie, to cześć w takim razie.
Cześć, cześć. A możemy razem w sumie pójść, bo i tak już kończę dniówkę też.
A gdzie wy idziecie?
Ja muszę iść do auta.
A, to, to chodź. Można poznać się z chłopakami. Uuu, jaka ta, jaka koszulka fajna.
Ten dzień dzisiaj to był.
Ja rowerem jeszcze na, au, na auto zbieram, że tak powiem.
Kawy nie chcecie może?
Nie, już tyle emocji
A ja i tak, ja idę do sklepu tutaj na lewo i tak muszę zakupy zrobić. Lekkie.
A byliście na akcji ze strzelaniną?
Nie.
A weź mi nic nie Pierwszy raz dzisiaj broni używałem.
A, to ja byłem.
Co tam się działo?
Policjant.
No,
To się jeszcze naużywasz tej broni. Czekaj, który postrzelony?
Policjant, ten Lincoln, który, jeździł sam, nie wiem, który był.
Ale który?
No przecież ja pierwszy raz dzisiaj, skąd ja mam wiedzieć to. A to wy gdzie idziecie teraz?
A przejść się i ta...
Ej, ja muszę iść tam, tam za sklep, tam ten alkoholem.
A po co ci alkohol, co?
No ale tam auto mam.
W ten sposób podreagowujecie po służbie?
A, dobra.
Nie, nie.
Wow, no w Polsce widzowie to już by było nielegalne, a jako że to jest Ameryczka. Właśnie widzowie, nasz tutaj z Meksyku ojciec, który się nazywa Jose, jest, słuchajcie widzowie, mechanikiem, więc może nasza postać by coś miała z tym związanego.
Niezłe, nie? Ty w ogóle ty nowy jesteś, nie? Ty, bo ty nowy jesteś, nie?
E, pff, nowy tutaj.
Nowy tutaj, a skąd w ogóle cię przenieśli?
Z centrum, z centrum.
Ile służysz? Służyłeś, służysz.
Byłem kadetem do wczoraj.
Aha.
Dobra, ja idę tam dalej.
To cześć.
Dobra, to cześć, cześć.
A ja jeszcze tutaj chwilę pogadam. Chyba że nie chcesz,
Dobry.
Dzień dobry.
żeby ci się już naprzykrzać.
Nie no, spoko, no spokojnie, dobra. Yy, tego to i tak nie przewiozę. Ma pan może jakieś, yy, ten, jakąś butelkę wody i coś takiego, żeby w domu odgrzeć w mikrofali?
Dzień dobry.
Tak na szybko?
Y, Wodę tą y, a zimną czy taką letnią, zwykłą?
Yy, ciepło, znaczy bez różnicy, bo jakby ten...
Y, To pan y, wodę znajdzie sobie na tamtej półce, tam o, za panem.
O, dobra.
E, A coś do odgrzania to jakąś lasagne może będę miał na zapleczu.
O, oczywiście może być.
A ja tu widzę piwo. <laughs> No dobra.
A tu masz na dole wodę zwykłą.
A, dobra, faktycznie.
Dobra, mało widzowie, bo no, problem jest taki, że my musimy mieć pod blokiem coś.
Że tutaj w pudełku ma pan tu lasagne i spaghetti, to pan może sobie wybrać.
O, dobra. To mogę dwie, to już jutro będę miał jeszcze na kolację.
Dwie? Jasne. Wyjdzie czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. Kartą, gotówką będzie?
Okej. Okay. Yy, kartą mogę płacić.
Jasne, proszę. Mamy. Yy, zapakować jeszcze?
Yy, no, by pan to spakował mi. Do widzenia.
Miłego dnia, miłego dnia.
O, już było, dobra. W ogóle chyba nie mieliśmy okazji się poznać.
Yy, no nie mieliśmy, nie mieliśmy.
William Smith.
Yy, Alejandro Garcia.
No chodź, chodź, zobacz, świeży towar, świeży.
A to skąd jesteś?
No z Meksyku jestem, z Meksyku.
Ty, chodź tu.
Dobra.
Ale jakby cokolwiek powiesz, mam papiery. <laughs>
Chodź.
Do... A już mnie uprzedziłeś, no dobra.
Już byłem nieraz pytany. Roweru mi nie ukradli? A stoi tam pięknie.
Rowerem jesteś?
To jest dziwne, no.
Myślałem, że na piechotę.
Piszcie widzowie, już, już chyba z nim nie rozmawiam. Piszcie, czy więcej chcecie widzowie bardziej takiej... E, czy chcecie więcej prawdziwego życia w odcinku, tak jak aktualnie jest teraz? Czy chcecie, żeby trochę mniej, żeby dłużej, bardziej procentowo przez cały odcinek była po prostu widzowie służba?
Gdzie w ogóle mieszkasz? Gdzie? To ten twój rower? A to nie wiesz, że na zieleni lepiej nie parkować?
No, szybki. Czemu?
I tym, tym bardziej pod drzewem?
Przecież jest... Ale jest przypięta, czemu nie?
No jak myślisz?
No z- mogą mi ukraść, ale są kamery.
Ale chodzi o to, że pod drzewem.
No, no, no i co?
Na przypadkiem brudny rower nie jest, że pod drzewem stoi?
No fajny, no.
Nie rozumiem, o co ci chodzi.
O, a ty dobra.
Panowie,
Nie rozumiem.
Słucham.
oto rowerek.
Słucham.
A mój rowerek?
Twój rowerek.
Tak. A może panu pomóc w czymś?
Całkiem niezły.
Wiesz co?
No co?
Mógłbyś.
A w czym?
Dałbyś jakieś drobne, ale nie będziemy jakoś, wiesz, specjalnie nalegać.
Drobne?
Mhm.
To patrz, tamten pan ma drobne.
Chodź, zobacz, widzisz, bo to ten nasz ulubiony zaplecza.
No.
No to chodź, kurwa.
To co?
Dobra, chodź, temu odpuścimy dzisiaj. Chodź do tego na dół, pogadamy z nim, bo już mnie kurwa ten czas.
Tego?
No ten za mną.
Dobra, panowie, dziś macie spokój.
Chodź, idziemy.
Let's go.
Nie pojeba ci się coś, kurwa? No chodź na tak coś?
To może cię lepiej odwiozę, co?
Nie, roweru nie zostawię. Zaraz podejdę, odepnę i będę jechał, ale często, często tak się dzieje tutaj.
Oni chyba nie, wie nie wiedzieli, nie? Ty patrz, wi- zobacz.
No i co? No musimy pomóc, no. Kurde, widzowie, my nie mamy pistoletu przy sobie, nic nie mam, bo nie mam gdzie wozić. Halo, proszę pana. Cholera.
Halo, słyszy mnie pan?
No, już nie słyszę, już nie słyszę, już to widzę.
Dobra, czekaj.
Czemu oni się nie boją koło komisariatu czegoś takiego robić?
Halo, dzień dobry.
Co to jest?
E, proszę pani, yy, o Jezus, osobę dźgnęli, napa, napa, o Jezus. Napaść na osobę, osoba została dźgnięta.
Ej, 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 ej!
Ej, stój! E, koło komisariatu, na...
Co tu szeryfi robią w środku miasta, widzowie? Dobra, zaczynamy reanimację, no raczej nic nie będzie. Przynieście jakąś apteczkę, cokolwiek, no trzeba tereny.
Już niesie, niesie torbę.
Co tu szeryf robi w środku miasta?
Troluje. Nie wiem, może akurat miał na komendę jechać. A co z nim?
Yy, no nic, no nie ma pulsu, no dostał nożem, nożem trzy razy chyba.
Ziomek, dawaj.
Masz, masz pan, no co, co, co tu się w ogóle stało?
No dźgnięty został.
Napad był, dźgnięty nożem.
Dobra, dawaj.
To trzymaj tą torbę, ja pójdę zgłosić to do siebie.
Daj, gdzie? O kurde, pod brzusze.
Ja uciskam, a ty trzymaj mu ten brzuch.
Trzy razy pod brzuch dostał. Dobra.
Dobra, kończymy dzisiejszy odcinek, bo tutaj aktualnie trzeba tak czy siak czekać na paramedyków. Mam nadzieję, że odcinek, widzowie, wam się spodobał i że zostawicie kupę łapeczek w górę.
Ale leje. Nie damy rady.
Piszcie, tak jak powiedziałem, jakie wydarzenia mają być w przyszłości. E, teraz słyszeliście, że chcą nam podwyższyć czynsz w mieszkaniu. Napiszcie ile, być może tyle to już będzie wynosiło, że już musimy się wyprowadzać. Napiszcie, jaką pracę mamy podejmować. No piszcie po prostu, co chcecie, a komentarz, który będzie najbardziej lajkowany przez was, widzowie, będę po prostu wybierał. Cokolwiek by to nie było, jak bardzo by mi się to nie podobało, to tak czy siak to zrobię. Do następnego siema. Cześć!